Wszyscy wiemy, że nie ma raju na ziemi, ale ciągle staramy się go zbudować naszymi siłami. I, i chociaż doświadczenie stuleci pokazuje, że wtedy, kiedy człowiek buduje sam według własnego pomysłu raj na ziemi, wychodzi mu wieża Babel, czyli miejsce cierpienia, niezgody i braku porozumienia między ludźmi, ale także i porozumienia z Bogiem. Ale przecież ciągle raju pragniemy. I w Piśmie Świętym odnajdujemy takie określenie wiecznego szczęścia. Czym zatem jest raj? Co to słowo, ta metafora mówi nam o naszej przyszłości? W językach starożytnych słowo raj oznaczało w uproszczeniu piękny ogród, bogato obsadzony najlepszymi owocami, warzywami, drzewami, ogrodzony ogrodzeniem. Czyli było to miejsce przepiękne i bezpieczne, czyli takie, jakiego my na ziemi ciągle szukamy. Na początku słowo raj odnoszono tylko do tego raju na ziemi, gdzie na początku historii ludzkości Pan Bóg stworzył Adama i Ewę. Potem stwierdzono, że to słowo też dobrze nadaje się do tego, aby odzwierciedlać naszą przyszłość po śmierci w wiecznym szczęściu. Dlatego mówimy często, chciałaby dusza do raju, <laughs> ale grzechy nie pozwalają. Raj jest naszą przyszłością, czyli miejscem, gdzie będzie bardzo pięknie i gdzie będzie bezpiecznie, bo będzie otaczała nas miłość Chrystusa. Tak jak ten mur, który otacza nasz ogród i sad w Górce Klasztornej. Ale niektórzy mówią, jakże tam może być pięknie, jeżeli nie będzie zła? Przecież tu na ziemi piękno podkreślane jest właśnie przez to, że jest przeciwstawieniem, jest przeciwieństwem zła. To tak jak na obrazach. Wspaniałe kolory podkreśla czarna kreska, czarna linia. Moi drodzy, Hans Urs von Balthasar rozwiązał ten nasz ludzki dylemat i powiedział, w niebie piękno nie będzie potrzebowało brzydoty, żeby je docenić. Dlaczego? Dlatego, że tam różnorodność piękna będzie sprawiała naszą radość. Więc zło nikomu nie jest do niczego potrzebne.
Czekajmy na raj, ten ofiarowany przez Boga. Miejsce bezpieczne i przepiękne, bez żadnego zła. Moi drodzy, wszyscy wiemy, co to jest lodówka, dlatego że każdy z nas kilka razy na dzień ją otwiera. Dlaczego? Dlatego, że każdy z nas tu na ziemi bywa głodny. Chce zjeść to, co potrzebuje do swojego fizycznego, biologicznego życia. Ale my bywamy też głodni i to jeszcze bardziej miłości, szacunku i uznania naszej wartości. Tutaj na ziemi nie jest to możliwe do końca. Tu nigdy w pełni nie będziemy najedzeni raz na zawsze. Dlatego Bóg w Piśmie Świętym używa jeszcze jednego obrazu, aby nam przybliżyć to, co przygotował dla nas na wieki. W Apokalipsie czytamy o tym, że Pan przygotował dla nas ucztę godów baranka, ucztę weselną, na której wszyscy zasiądziemy z Bogiem, ale także z tymi, którzy Chrystusa wybrali i przyjęli dar wiecznego szczęścia. Moi drodzy, ten obraz przypomina nam przede wszystkim, że zostaliśmy stworzeni do relacji z Bogiem i z innymi ludźmi. I do pełni szczęścia potrzebujemy zasiąść z innymi we wspólnocie radosnej, weselnej, przy jednym stole. Ale ta metafora, ten obraz uczty przypomina nam także, że wszystko, co potrzebne jest nam do życia, otrzymujemy od Boga. Tak jak tu na ziemi. Żeby żyć, musimy przyjąć pokarm, który ostatecznie jest darem Boga, a który przychodzi do nas przez ręce innych ludzi. Tych, którzy ten pokarm przygotowali, nam podali, dzięki którym możemy go spożywać. I chociaż w niebie nie będziemy musieli jeść, tak samo jak Pan Jezus po zmartwychwstaniu, chociaż zasiadł z uczniami do stołu, jadł ryby, to nie musiał tego robić, bo jego ciało już nie potrzebowało fizycznego pokarmu, żeby istnieć, to jednak w niebie wszystko, co wiąże się z radością wspólnego spożywania posiłków, będzie zachowane. Dlatego pamiętajmy, jesteśmy wszyscy zaproszeni na wieczną, weselną ucztę godów baranka. Miejmy na nią czas i pragnijmy jej bardziej, jeszcze bardziej. Po prostu podsycajmy nasz głód spotkania z Bogiem i z innymi w wieczności.